Dajmy na to taki...
Bogi, ale światowy.
Owszem, ale dajmy na to takie przeklinanie. No co jest po angielsku do powiedzenia? Dick, shit i fuck.
No fucking son of a bitch. Na przykład.
A u nas jest kurwa, pierdolę, chuj, pizda.
<laughs> No.
Tyle mamy tych przekleństw, a oni co?
Ale frajerzy. Nie?
Nawet przeklinać możemy bardzo urozmaicenie.
Vagina. Na przykład tam mają vaginę.
U nas nawet żul może być poetą.
<laughs>
Jak jest najebany i zdenerwowany.
O czym ty gadasz? Wow. Ej, tu jest serduszko.
Kurwa. Gdzie jest serduszko?
Zjadłem.
Pożarło, przeżuło i wypluło?
Nie, nie wyplułem.
To dobra z ciebie dziewczynka. Połknąłeś.
Jaki debil.
Grzeczna suka.
Przestań się tyrać. Naprawdę.
No, tam takie tam tyranie. Szukaj czwartego Ankha. Czy już znalazłeś? A ja o tym nic nie wiem.
Już jest odłożony chyba.
Jeden.
Chociaż nie, ja mam go. Wiem, że wziąłem go, ale nie wiem, czy odłożyłem.
To jest apteczka, a nie serduszko.
Wszystkie są odłożone.
Okej, to wiesz gdzie iść, nie? Teraz tak, jak pójdziemy prosto, pójdziemy normalnie, ale to jest taki sekret, że jak pójdziemy tutaj zaraz w bok, to znajdziemy sekretną misję.
Ruszamy.
O właśnie tak.
Hej.
No. Na chwilę zatrzymam i wznowię. Na wszelki profilaktycznie.
Święte place.
Mieliśmy iść prosto do piramidy, a teraz ten komputer, jak sobie poczytamy, to nas tyra za to, że tutaj przyszliśmy.
Tak, nie jest zadowolony. Że się włóczymy zamiast iść do piramidy.
No. No. Może stracimy przez to okazję pójście do tego UFO.
Ej, czy ty widzisz tam tęczę?
Tak. Całkiem.
Nie wiedziałem, że ona tu jest.
Dobra, ten poziom oczywiście jest sekretny, jest dosyć zwariowany. Więc nie dziwcie się, że te kamikadze tak tutaj wskakują.
Tak.
Kurde, trochę mi przycina nagle.
A mi nie.
Coś mi tu laguje co chwilę. Ale
Oj, rozwaliłem ten posąg i żaby przechodziły. I harpie. Ale serduszko to. Chociaż nie, nie ma serduszka. Pomyliłem się z kawałkiem posągu.
myślałem, że kawałkiem mięsa. To by było fajnie, jakby takie wielkie serce wylatywało z jakiegoś przeciwnika.
<laughs> Takie realistyczne, nie takie serduszko.
No. No kurde, co mnie co chwilę rani? Aha, to skorpiony. Jebane. Wielkie skurwysyny.
Psy. Bardzo religijne.
No.
Dziwne trochę. To jest w sumie nie dziwne, no, nie wiadomo, gdzie te stawonogi zawiodła ewolucja. Jak się pogra w Spore, to się wtedy skapnie, że do wszystkiego może dojść.
Spore.
Nawet najbardziej niepozorną rasą. Jesus! Ile tego tam?
O ja.
O, zjadły cię!
Spore jest bardzo fajną grą. Wow.
Tak. Wprawdzie troszeczkę zawiodło oczekiwania większości graczy, która liczyła na grę o ewolucji. To prawda, ale mimo to nie zmienia faktu, że jest fajną grą. Ej, nie słyszałeś przez ciebie tekstu. Oj, teraz wielcy wkurzeni.
Wow. Ale tu jest rozwałka.
Mhm.
Nie taka, jaka będzie w ostatniej misji, ale...
W ostatniej misji to będzie prawdziwa rzeźnia. A tym ostatnia misja ma chyba jedną z najfajniejszych muzyk, jaką słyszałem w grze.
No, bardzo fajny podkład muzyczny.
Taki epicki.
Zresztą w drugim startu też ma bardzo fajny.
No.
W ostatniej misji. Mogłaby taka muzyka być w każdej misji.
Nie, nie, to by właśnie nie pasowało, bo to jest takie epickie zakończenie naszej wędrówki przez Egipt.
Cały czas mnie gryzie coś.
To te ryby pieprzone.
Nie, nie, nawet na lądzie są te latające niewidzialne gnary.
Aha. A im nie świecą oczy, aby?
Co?
Ja aby nie świecą oczy? Tym gnarom?
Nie wiem, ale słabo, możliwe, ale i tak słabo je widać. A czy to jakaś większa ryba?
Nie wiem, ten poziom jest nienormalny.
Nie wiadomo, co się dzieje w ogóle wokół nas.
No. Oj, coraz bliżej końca gry. Ugzan trzeci. Pamiętam właśnie pierwsze wrażenie tego Ugzana. To było coś.
No, ogromny.
Pomyślcie sobie, gracie w jakiś, co wtedy było popularne, CS? Albo Alien kontra Predator, który jest też fajną grą, ale przecież nie z takimi efektami, nie?
No.
A tu wychodzi ci taki potwór. Zresztą zobaczycie już niedługo. Jedno takie gówienko. O Boże, tego momentu nie lubię.
Nawet. A gnary?
Jakie gnary?
Pełno ich.
Ja nie widzę, ja widzę same klery.
A, pomyliłem się z klerami. Kurde. Ja miałem na myśli klery.
Tutaj jest chyba odwrócona grawitacja, nie? A nie, to chyba będzie.
Gdzie?
Nie wiem, coś mi się myli tutaj. Mnóstwo jest tych rzeczy.
Aha, nie, bo coś tam było, coś tam było. Że coś się wciskało?
Mhm.
Gdzieś... I się właśnie odwrócona grawitacja robiła, tylko nie pamiętam, gdzie to było. Kiedyś nagrałem wszystkie sekrety z tej planszy. W ogóle z wszystkich prawie.
Nie wszystkie, gdyż usprawiedliwiam go. Prawa autorskie są oczywiście pojebane jakieś na tym YouTubie.
Ale właśnie pierwszej misji i wydm nie chciało mi na YouTube wrzucić, a miałem nagrane.
Mhm.
No cóż.
Może jeszcze spróbujesz potem. Co więcej, wiem, że chyba cały czas na twoim dysku znajdują się sekrety z drugiego starcia.
Kiedyś może. Tylko że nie. Tak, mam je na dysku, ale nie wszystkie.
Nieskompletowane.
Dwóch misji mi brakuje, tak mam nagrane już wszystkie. Sekrety z drugiego starcia praktycznie.
Więc czekamy. W końcu chcę mieć osiągnięcie za znalezienie wszystkich sekretów. <laughs>
Darmozjad. Czeka, aż ja nagram filmik, żeby mógł sobie żerować na tym jak pasożyt.
No i wiesz, ja też potrafię szukać sekretów. Na przykład z Half-Life'a ja wszystkie znalazłem. Dwójki.
Brawo. Dobra, bo się wyleczymy teraz.
Co tutaj trzeba zrobić?
Co musimy robić?
Jakieś te gówna powciskać. Trzeba iść na boczne pomieszczenia. O, za chwilę ta piramida, którą tutaj widzicie, zostanie przez nas troszeczkę zmodyfikowana. Ale zamknięte jest.
Mhm.
Chyba najpierw trzeba tam.
To jeszcze... No.
Jak to nie jest ta piramida, do której idziemy. Ta piramida to sekret tych naszych fanów, których pamiętacie z pierwszej misji.
Takich z dużymi głowami.
No. Co więcej, dodam, że to właśnie przez nich będzie Serious Sam drugie starcie.
Tak.
Ale to się dowiecie potem. A raczej zobaczycie. Jak się tam dostać na górę?
Auć.
Pamiętasz?
Gdzie?
Po te serducho.